Miłośnicy przebojów z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych oraz muzyki żydowskiej zebrali się dwudziestego czwartego sierpnia na deptaku przy ulicy Jagiellońskiej, gdzie koncert zagrali muzycy Filharmonii Śląskiej.
Został zatytułowany roboczo muzyka klezmerska, ale jak można posłuchać, jest to muzyka całego świata, niekoniecznie oparta na kompozytorach muzyki klasycznej, ale też i rozrywkowej.
W programie znalazły się takie hity jak House of the Rising Sun The Animals, Pod papugami Czesława Niemena czy Somebody to Love zespołu Queen.
Na pewno, jak to hasło jest słynne, że muzyka łagodzi obyczaje, tak samo wierzymy, że koncerty muzyki klasycznej ożywią i przyciągną rzesze chorzowian do słuchania właśnie takiej muzyki.
Organizatorem koncertu było Chorzowskie Centrum Kultury.
Mam nadzieję, że koncerty na ulicy Jagiellońskiej i w innych miejscach naszego pięknego miasta zagoszczą na stałe w naszym repertuarze.